Witajcie, dzisiaj znajdujemy się w Sunny Isles, The Estates at Acqualina. Jesteśmy obecnie na dwudziestym piątym piętrze w wieży północnej.
Wracamy do środka, gdzie Joanna zaprezentuje nam resztę mieszkania.
Apartament ten to ponad czterysta metrów kwadratowych. Teraz znajdujemy się w living room, który połączony jest razem z kuchnią.
Co ciekawe, ten budynek ma tylko dwa mieszkania na piętro. Każdy apartament jest narożnym mieszkaniem, dzięki czemu mamy tutaj dosyć sporo światła. O tej porze roku mieszkanie południowe będzie miało więcej światła.
Tak, i następna ciekawostka. Mieszkanie to sterowane jest za pomocą panelu Crestron. Możemy włączyć i wyłączyć światła, odsłonić i zasłonić zasłony, sterować klimatyzacją. Wszystkie funkcje tak naprawdę możemy spełnić z tego tutaj małego panelu, który może być również połączony z Państwa telefonem, także jeden przycisk może obsłużyć cały apartment.
Także tutaj deweloper oddał mieszkanie bez tego oświetlenia. Tutaj już właściciel zainwestował zarówno w oświetlenie podłączone do Crestona, jak i głośniki. Co ciekawe, kuchnia wyposażona jest w bardzo luksusową, high-endową kuchnię gazową. Lodówka, zamrażarka, Sub-Zero, wszystko jest tutaj najwyższej klasy.
Chłodziarka na wino.
Chłodziarka na wino, niezbędnik na Florydzie.
Warto też wspomnieć, że apartment ten oferuje widoki na wschód słońca oraz na zachód słońca.
Zamkniemy może tylko okno balkonowe.
Ale duże te drzwi, fajne.
Duże drzwi rozsuwają się w dwie strony, także wyjście na taras. Taras ma dwieście metrów, także jest dosyć, dwieście dwadzieścia metrów, dwieście square feet. Także jest dość spory.
I teraz sekretne, sekretne drzwi do sypialni master.
Mieszkanie ma czterysta metrów, sekretne drzwi, także jeśli chcecie się schować, można tutaj. Jeśli chodzi o zabudowy, to tutaj skóra użyta jest taka sama jak w, w budynku Bentley. Zaraz po, po otwarciu tutaj drzwi zapali nam się światło. Skóra jest z dwóch stron, także jeśli chodzi o jakość wykończenia, jest to zrobione naprawdę dobrze. W środku mamy microline w kabinetach. Co myślisz, Asia, o tym?
Proszę zwrócić uwagę, proszę zwrócić uwagę, jak duży jest ten klozet. Ile my tutaj mamy przestrzeni, żeby pomieścić nasze buty, torebki, ubrania.
I tych szaf jest całkiem sporo.
Tu jest jedna zabudowana część, tutaj mamy następną.
I tutaj nawet otwiera się tutaj ta część, także tu, gdzie są lustra, ta część też się otwiera. Tu, Asia, miało być raj.
Z szufladami, z szufladami, sejfami. Także wszystkie kosztowności możemy bezpiecznie pozostawić w apartamencie. I po drugiej stronie również. Następna część klozetów.
Tutaj jest pewnie część męska, bo jest zdecydowanie mniejsza, także
<laughs> Zależy.
przenosimy się do bardzo luksusowej łazienki master, która jest tutaj z naturalnego kamienia. Czy to jest onyx?
Tak, to jest.
To jest chyba onyx, prawda?
Tak, łazienka, ściany, zlewy, podłoga wykonana jest z onyksu. Skórzane meble również marki Bentley, co możemy zobaczyć tutaj.
I toaleta Toto, wielofunkcyjna.
Przestronny prysznic z hydromasażem i oczywiście z pięknym widokiem na ocean.
No to jest dosyć y, fajny feature tutaj w tym mieszkaniu, czyli prysznic z widokiem. Tutaj mamy też dobrze wykonany, dobrze wykonane zlewy z kamienia. Wszystko wygląda naprawdę luksusowo. Dwie toalety mamy po dwóch stronach.
Sypialnia skoncentrowana jest widokiem na ocean i tutaj właśnie budzi nas ten wspaniały wschód słońca.
Wszystko wygląda przepięknie. Też jest narożna sypialnia, także mamy dostęp do tarasu.
Sypialnia master odseparowana jest od reszty apartamentu. Pozostałe trzy sypialnie znajdują się po stronie południowej. Łazienka dla gości z toaletą.
Znowu naturalny kamień. Piękne wykonanie, podświetlenie. Wszystko jest zrobione bardzo estetycznie.
No i piękny widok na stronę południową. Tutaj właśnie stąd możemy obserwować zachody słońca.
Zachody słońca. I moją ulubioną funkcją jest grill. Bardzo y, lubię grillować. Tutaj wyobrażam sobie, Asia, nas grillujących, tutaj stół. No i po prostu biesiada.
Kolejną atrakcją tego tarasu jest tutaj oto to pomieszczenie, czyli sauna.
Wow.
Wyobraźcie sobie relaks w saunie z tym widokiem tutaj na zatokę.
<laughs> Bajka, bajka. Mm, mm, mm. Asia, można powiedzieć, że prawie namówiłaś mnie to na to mieszkanie.
The Estates at Acqualina rozciąga się na przestrzeni dwudziestu dwóch tysięcy metrów kwadratowych. Jest to ekskluzywne osiedle z dwustu czterdziestoma pięcioma apartamentami w dwóch wieżowcach, położone przy ulicy Collins Avenue w Sunny Isles Beach. Karl Lagerfeld, światowej sławy projektant mody, odpowiada za wystrój wspólnych przestrzeni oraz lobby. Mieszkania, które oferujemy, mają powierzchnię od trzystu do pięciuset pięćdziesięciu metrów kwadratowych. Niektóre z nich dysponują prywatnymi basenami, spa, letnimi kuchniami oraz saunami, zapewniając absolutny komfort i prywatność. The Estates at Acqualina to ponad pięć tysięcy metrów kwadratowych niezwykłych udogodnień, od lodowiska poprzez salę giełdową Wall Street Traders Club, symulatory Formuły jeden i golfa, aż po kino i kręgielnię, których nie znajdziecie w żadnym innym budynku. Ciesz się ekskluzywną kuchnią w restauracji prowadzonej przez znanego szefa kuchni. Spędź wieczór w dwupoziomowym klubie nocnym z barem, salą taneczną i winiarnią. Czy zrelaksuj się w jednym z wielu basenów. Miłośnicy sportów wodnych mogą korzystać z symulatora do surfowania Flow Rider, a koszykarze mają do dyspozycji boisko. Nie zapominamy także o romantycznej restauracji z widokiem na plażę. The Estates at Acqualina oferuje nie tylko luksus, ale również doskonałą lokalizację. Znajdujemy się tylko kilka minut jazdy od najlepszych miejsc do zakupów, takich jak Bal Harbour Shops czy Aventura Mall. Wielu znanych restauracji oraz miejsc kultury. Poniżej tego filmiku umieściliśmy link do naszej strony z dostępnymi na sprzedaż apartamentami w The Estates at Acqualina. Skontaktuj się z nami oraz dowiedz się więcej i zaplanuj swoją prywatną wizytę już dzisiaj. Zapraszamy do The Estates at Acqualina, gdzie luksus spotyka się z wyrafinowaniem.